Cześć manko, witajcie z tej strony Kuborro, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z grania w A O H, najwspanialszej, największej serii na tym kanale, gdzie wielkie królestwo polskie rozciąga się na, na no już na ponad połowę Afryki. Musimy <laughs> dalej asymilować ciągle, bo mamy problemy, ciągle bunty wybuchają. Wszystko, co mogę, asymiluję. Mam nadzieję, że znowu pierwsze coś się nie stanie po... Y, po... Kurczę, wysłowić się nie umiem. Po odpaleniu gry to nie będzie rebeliantów. O, Tajlandia. Handel. A nie, to Kostary... Kostaryka. Chłop ma cztery prowincje. Znajduje się tutaj. I, i chce się bić ze Stanami Zjednoczonymi, które z tego co widzę już Meksyk zjadły. Znaczy ja bym nie pogardził, tylko mi się nie chce tak daleko cisnąć swoimi jednostkami. Porekrutować sobie. Przygotować się na walkę z wielką Rosją. Żeby być największym państwem, bo okazuje się, że Rosjanie są więksi jeszcze. Trochę poprzenosić pod granicę z Turkami. Mówiąc trochę, mam na myśli wszystko przenosimy na granicę z Turkami. Coś tam na wodę przenosimy, żeby mieć łatwy desant na Rosję. Właśnie, tutaj jeszcze się ubezpieczne. Może Izrael zniszczymy. A czemu nie? A, Syria, to jest Syria. Przepraszam bardzo, to jest Syria. E, wypowiedz. My mamy aż dziewięćdziesiąt siedem opinii. U nich osiemdziesiąt. To nie będę atakował państwa, które o, o mnie dobrze myśli. Jest głupie. Spacja, skipujemy rundę. Gdzie są tym razem rebelianci? Jak bardzo w Afryce? Kenia żyje. Wow, nie widziałem. Gdzie? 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 Ej, serio, gdzie? Gdzie są rebelianci? Bo mam wojnę z rebeliantami, a nigdzie ich nie widzę. Tu jest królestwo... Co to za państwo? A, Norwegia. Norwegia umiera. Tutaj rebeliantów mam? Nie, to Kanada. Tu są moje tereny. Gdzie są ci rebelianci? Wzywam wsz- Wzywam wszystkich sojuszników.
Wszystkich, których chcę, bo mi się z nimi nie chce bić, ale ja ich nie widzę. Nigdzie na tej mapie ich nie widzę. A tu są! <laughs> Wow, kto to wygra? Rebelianci mieli aż jedną prowincję. Wow! Czy da się mieć więcej niż jedną prowincję? O, inwestycja. A, a Q zainwestowane w prowincję zakończyło się. Ekonom... Większa ekonomia. A gdzie były statystyki? Tu są statystyki. Ekonomia dwa miliony, siedem... Mamy dosyć duże bezrobocie, siedemdziesiąt sześć procent. Fajnie. Czy mi się to zacznie zmniejszać? Jak ja mam zmniejszyć bezrobocie? Bo dla mnie to bardzo ważne, żeby nie było bezrobocia. Czemu ja właściwie mam tak duże bezrobocie? To jest inna rzecz. Dobra. Ale nieważne, już prawie przygotowani na wojnę z Rosją. Poważnie. No oczywiście, że Afryka musiała mi wypowiedzieć kolejną wojnę. Rebelianci muszą być ciągle w tej Afryce. Muszą mnie irytować bez przerwy. A czemu akurat w Afryce ciągle wyskakują? Czemu akurat tam? I w takich ilościach, w takiej częstotliwości, bo to dosłownie jedyna rzecz, która mnie ciągle atakuje w Afryce, to rebelianci. Jak ja tam morale mam? Zaczekaj, to nie. Tryb mapy, armia, przychód, technologia, populacja, ekonomia, rozwój, stabilność. No ja tu mam wszystko ładnie, prawie stabilne. dziewiętnaście, tutaj mam niską stabilność. Bo tylko trzy procent, dwadzieścia, no większość, większość mojego wspaniałego państwa jest stabilna. Tu jest po jednym procencie, ale co z tego. Greków trochę zasymilujmy. Wojna już się skończyła z rebeliantami. Więcej asymilacji. Nie chcę mieć potem problemów i się użerać. Jak to jeszcze mam? Co? Przecież oni już... Ich tu już nie ma. Czemu ja dalej mam wojnę z nimi? Nie wiem. Ale trudno. To są Brytyjczycy. Myślę, że to dobry moment, żeby rozpocząć wojnę z Rosją. Dziesiąte. Ranking dziesiątej. Ja pierwsze na dwieście. Oczywiście to jest dosyć duże państwo, więc opłaca się wezwać wszystkich do broni.
I zaczynamy desant. Wchodzimy w Rosję. Mam nadzieję, że wchodzimy w Rosję jak chcemy. sześć tysięcy, cztery tysiące. Idźcie się połączyć. Tutaj mało... Je... No oczywiście przez przypadek kliknąłem spację. Ale ładnie się wbijamy na razie. Może dlatego, bo to jest sam początek Rosji i tutaj nic nie ma. Mi zależy głównie na okręgu kaliningradzkim. Tutaj, tutaj, tutaj. Wchodzimy w Rosję. Dosyć dużą. Co mnie niepokoi, że potem będą mieli po dwadzieścia tysięcy, po pięćdziesiąt tysięcy jednostek. Ale jakoś to wygram. Du, wszyscy moi wasal, wa, wasalowie, was, wasali? Jakby się odmieniało. Wszyscy moje, moi was, wasalowie chyba. Są zwołani do wojny z Rosją. Żeby mieć oczywiście większe tereny, żeby wielka, wspaniała potem... Uff. Jak całe szczęście, że rebelianci mi teraz wyskoczyli, bo znowu bym skipnął, a nie dokończyłbym wszystkich ruchów. E, to mnie najbardziej niepokoi, bo tutaj będzie ciężko odciąć ich. Dobra, porekrutujmy troszeczkę jednostek za resztę złota. Zasymilujmy, kto ma jeszcze tam mniej niż jeden procent. Dobra, i lecimy dalej. Gdzie mam rebeliantów tym razem? Dobra, okręt kaliningradzki przejęty. Znaczy ja sądzę, że w ogóle całą tą wojnę przejmę, przejdę sam. Patrząc na to, że wchodzę jak do siebie, chyba bez potrzeby wzywałem swoich sojuszników. Tutaj ładnie się zabezpieczamy, troszeczkę jednostek tu i dalej idziemy w głąb Rosji. Dania chce... Wsp- Dobra, macie dostęp wojskowy. Reszta hajsu, jakie została, niech idzie na asymilację, bo mi się naprawdę nie chce bić z rebeliantami. Idźcie tu, tu, tu. Gdzie jest Smoleńsk? Mnie, bo nie znam się tak dobrze na geografii. Nie pamiętam, gdzie jest Smoleńsk, ale się i tak zapytam, gdzie jest Smoleńsk. Pewnie po tej wojnie będzie Smoleńsk znowu w Polsce. Tak samo jak Katyń.
No ale nieważne. Zrobimy cięcie, aż tam będę jakoś głębiej, bądź coś ciekawszego się wydarzy. Bo wyobrażam sobie, że to jest trochę nudne patrzeć, jak wszystko tu przeklikuję, więc widzimy się trochę później. Widzowie, ogólnie coś ciekawego się zaczęło dziać. Pierwsze jednostki rosyjskie się pojawiły. Poza tym, że mam znowu bunt i rebelię w Afryce. Znowu w tej Afryce. Nie wiem, czemu Afrykańcy się tak na mnie uwzięli. Ale oni bardzo lubią mieć rebelię. To ogólnie Rosyjs-, Rosja właśnie pokazuje swoje pierwsze, swoje pierwsze jednostki, jakie od momentu wejścia w nich z-, pojawiły się. Nie było żadnych. Ja, ja tu wchodzę po prostu. Ja na razie w Rosję po prostu wchodzę, ja idę przed siebie, ja, ja nie muszę się o nic martwić. Ja tu idę. I, i nic więcej, dosłownie. Rosja armii nie ma. I ja tu jeszcze... Tutaj są pierwsze. Pierwsze mi tereny przejęli. Oczywiście z rebeliantami muszę się bić. Właśnie to są ich pierwsze oddziały. Wow! Rosja zaczęła się odbijać swoimi pierwszymi oddziałami. Wow! Niesamowite! Oni coś jednak mają. Co może być dla mnie niezłym problemem, jak cokolwiek jednak mają. Kilka tysięcy tu, kilka tu, kilka tu. Wy się cofnijcie. Dwa tysiące tu, tu, tu. Połowa do góry, druga w bok. Potem się tak dzieje, że ta cała armia się tak rozwleka. Dobra, tutaj, tutaj. Dojedźmy tam trochę ruskich. pięćdziesiąt cztery procent Rosji już przejęta. A właśnie, jeszcze muszę ogarnąć trochę rebeliantów. Naprawdę tu powinni zmienić troszeczkę sposób przemieszczania się kamerą, bo ja tu scrolluję przez pięć, no palec mi odpada od scrollowania, żeby przybliżyć gdzieś przy takich rozmiarach państwa, to długo trzeba w miarę scrollować i niestety tak to już jest, jak wielka, wspaniała, nieśmiertelna i potężna Polska istnieje. Plecy już zrobione. Chyba całe? Nie, jeszcze tu mam otoczonych jakiś. I teraz całe plecy zrobione, możemy wchodzić w głębiej. Potem jeszcze trzeba zniszczyć Ka- Kazachstan.
Ale to wszystko w swoim czasie. Tutaj sto procent, połowa, cała reszta. Idźcie w głąb. I patrzymy, jak mi zajmują tereny, bo tam nie mam żadnych jednostek. Czemu teraz ciągle zaczynają akurat Ruscy? Nie ja zaczynam, tylko Ruscy zaczynają. I dziwnie kamera mi lata. Tak nienaturalnie. No i cudownie kolejni rebelianci, bo czemu by nie? Jak ja ich nienawidzę. Nie wiem, czy w tym odcinku w ogóle dam radę zdążyć, bo przejąć całą Rosję. Bo tak się składa, że mam plany na dziś. I ja nie wiem, czy ja zdążę. Mam nadzieję, że zdążę, bo to już przejąłem aż pięćdziesiąt siedem procent. Więc miejmy nadzieję, że zdążę przejąć calutką Rosję. Mimo że mam grupy wojsk po dwadzieścia jednostek. Mało co już sięga po tysiąc. Z uwagi na rozpiętość państwa. O, jedna jednostka litewska z kimś się bija. Bije. Oj, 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 to będzie długa walka. Zająć całą Rosję. No ale tak samo. Widzimy się albo jak coś ciekawego się stanie, albo już przejmę całą Rosję. No, ciao. No dobra. Niestety ja muszę już kończyć ten odcinek. Więc zapisujemy grę, ale na razie państwo Wielkie Królestwo Polskie się tak prezentuje. Niestety Litwa mi się wpieprzyła do Rosji, co mi się nie podoba. I Szwecja wypowiedziała nam wojnę. Z tego co widzę, to Szwecja ma też wojnę. Rosja z kim mają wojnę? O, ciekawe, nie mają wojny z Szwedami, ani Finami. No trudno, ale ja kończę. Do zobaczenia, do następnego, ciao.